Witajcie. Wiecie, kiedy tak patrzę na to, co się dzieje w nas, ludziach, kiedy w naszym życiu pojawiła się sytuacja, której bardzo nie chcieliśmy, której nawet nie byliśmy w stanie przewidzieć, nawet nie domyślaliśmy się, że coś takiego jak koronawirus może nas spotkać i może posiać tyle lęku o nas samych, o naszych bliskich, o nasze sytuacje, o nasze życie. To kiedy na to patrzę dzisiaj z perspektywy już paru tygodni, kiedy konfrontujemy się z tym, czego nie chcieliśmy i na co nie mieliśmy wpływu, a to jednak dzieje się i nas dotyka, to mam nieodparte taką myśl, że no, ma to duży związek, to nasze zachowanie na dziś z takim przeżywaniem żalu po stracie jakimś, wiecie? Zaraz wyjaśnię, o co mi chodzi, bo tak to jest z żalem po stracie. To jest taki proces psychologiczny, który się dzieje w każdym człowieku wtedy, kiedy dotknie go jakaś właśnie strata, kiedy spadnie na niego coś, czego nie chciał, przed czym bardzo się bronił, w co nie chciał jakby w ogóle uwierzyć, że to może być jego udziałem, albo w ogóle kiedy go to całkowicie zaskoczyło, bo nie dość, że o tym nie wiedział, w ogóle nie myślał w takim kierunku, że to może być, a teraz to jest. No to może być śmierć kogoś bliskiego. Czasami jeżeli przygotowujemy się do śmierci bliskiej osoby, bo ona choruje albo już jest stara i widzimy na naszych oczach ucieka z tej osoby życie, no to jakby to nas tak bardzo nie zaskakuje. Chociaż <laughs> nie wiem, czy można powiedzieć, czy jakakolwiek śmierć nas nie zaskoczy. Zawsze jest tak, że nigdy jej nie chcemy. Ale czasami jest tak, że właśnie ta śmierć jest nagła, że ktoś wychodzi do pracy i już więcej nie wraca, nie? Albo jakieś, nie wiem, sytuacje, kataklizmy, coś nas spotyka, my tego nie chcemy, to nas uderza, to nas niszczy, to nam zabiera to, co kochamy. I wtedy to jest taki moment, żeby trzeba powiedzieć, tak, to się dzieje, po to, żeby móc pozbierać siły i zacząć coś działać, przeciwdziałać temu, coś działać wobec tego.
No ale niestety pierwszy etap żalu po stracie, kiedy to nas spotyka, to jest taki, że my zaprzeczamy. My nie chcemy w to uwierzyć. My mówimy: nie, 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 to niemożliwe. To niemożliwe, że to się dzieje. To niemożliwe, że to jest w tym mój udział. No a to może kogoś dotyczyć. Rzeczywiście, tak jak z tym koronawirusem, nie? To gdzieś tam oni daleko, ale to nie ja. I tak się dzieje, dopóki nie zaczynają do nas dopływać fakty i my zaczynamy te fakty zwierać i coraz bardziej do naszej głowy dociera, że to naprawdę się dzieje. Że to nie jest jakaś sprawa, która się dzieje w kosmosie i dotyczy innych ludzi, w ogóle jakichś zielonych ufolutków, którzy są zupełnie nie w naszym świecie, tylko że to się dzieje gdzieś obok, bo ktoś zachorował parę miast dalej, bo ktoś umarł i to był Polak, nie? I gdzieś nawet okazuje się, że sytuacje się dzieją i obraz całej sytuacji się dynamicznie zmienia i że to rzeczywiście zaczyna docierać do nas. Ludzie zaczynają podejmować decyzje, zaczynają się jakoś zachowywać, jeden drugiemu coś mówi i wtedy jeszcze jest dużo takiej właśnie, takiego gwaru, takiego rozmawiania. Czasami to jakby nie chcemy, komentujemy, krytykujemy kogoś, ktoś zrobił tak, a ktoś jest głupi, że w ogóle tak to przesadza, że to nie tak. Czasami i właśnie bagatelizujemy, a czasami jesteśmy tak mocno usztywnieni i mówimy: nie, nie, to trzeba teraz tak. No różnie to się dzieje, ale ważne jest to, że napływają fakty i te fakty nie przechodzą obok nas, tylko wchodzą do nas i my zaczynamy na nie patrzeć, oglądać i zaczynamy wierzyć. I zaczynamy patrzeć na sytuację i mówić: kurczę, to naprawdę się dzieje. To naprawdę też mnie dotyczy. To mnie może za chwilę dotyczyć. I zaczynamy wtedy, kiedy już jakby uznamy, uwierzymy tak gdzieś w sobie, że to naprawdę się dzieje i to jest też jakby mój udział w tym, to mija pierwsza faza zaprzeczania. I jak już, wiecie, jakby kiedy uznamy to, że to jest i jakby w tym samym uznamy swoją własną bezsilność do tego, czyli jakby przestajemy z tym walczyć, tylko mówimy tak, to się dzieje naprawdę, to dzieje się coś cudownego w nas. Przestajemy tracić energię na coś absolutnie niepotrzebnego, tylko zaczynamy ją jakoś kreatywnie używać. Zaczynamy jej używać tak, żeby ona nam służyła, żeby nasze zachowania nam służyły. No i ja myślę, że teraz to się dzieje u nas, w naszym kraju Nie wiem dokładnie, jak jest w innych krajach, ale z tego, co się orientuję od moich pacjentów z Niemiec, z Belgii, to gdzieś jest bardzo podobnie. Chociaż do nich te fakty zaczęto im podawać tak trochę później niż u nas. To jest kwestia dni, ale jednak to czyni różnicę. Więc jak zaczyna zmieniać się energia i teraz co ja obserwuję? Zobaczcie, <laughs> ludzie wrzucają filmiki, pokazując, jak spędzają wolny czas. Pojawiają się w ogóle teksty tego typu, jakie to jest dobrodziejstwo płynące z tego wirusa, dobrodziejstwo dla rodzin, bo rodziny nareszcie mogą być razem, mogą coś robić razem. Do tej pory ten świat taki lecący na łeb, na szyję, jakby zabierał to, co jest takie ważne dla rodzin. I rodziny się gubiły, bo nie miały dla siebie czasu. Dzieci nie miały czasu, żeby rozmawiać z rodzicami, rodzice z dziećmi. Gdzieś ten pęd był taki, że to nie służyło rodzinie, a teraz rodziny są razem i rodziny wymyślają różne zabawy, gry, śpiewają piosenki, nabijają się z wirusa po to, żeby dodać sobie odwagi, żeby posiać w sobie taką pozytywną energię, która mówi: nie damy się, nie damy się, my tutaj chcemy zrobić to, co trzeba, żeby przetrwać ten czas i wierzymy, że to się zmieni i że wrócimy do starego, czyli do takiego bezpieczeństwa, kiedy już wirusa nie będzie i będziemy mogli kontynuować swoje życie. Więc teraz jest tak, że są różne programy w telewizjach śniadaniowych, gdzie zapraszane są psychologowie, gdzie są jakieś pojedyncze osoby, które mówią o tym, jak spędzają czas i jak to jest dobrze. Są <laughs> propozycje pieczenia ciast i chleba i różnych, tam nie wiem, babeczek, robienia sałatek, które są odżywcze i nareszcie rodzina może usiąść razem przy stole i je zjeść. Tyle się dzieje tego, zupełnie odwróciła się energia. No. Jak zaprzeczamy, jak nie chcemy dopuścić do siebie faktów, tak żyjemy w takiej iluzji, że to jest niemożliwe. Oczywiście dlaczego to robimy? No dlatego, bo nowe, a jeszcze niespodziewane, a jeszcze straszne nas boli i budzi lęk. Więc jakby to jest taki mechanizm aż obronny, zaprzeczanie, nie chcę tego widzieć, bo ja nie chcę się bać. No ale to jest dużo takiej straconej energii. A wtedy, kiedy już zaczynamy patrzeć i mówimy tak, to tak jest rzeczywiście, no to mnóstwo energii się pojawia, mnóstwo pomysłów na działania, zupełnie inna interpretacja sytuacji, nie? I to jest takie dobrodziejstwo, które płynie z tego etapu, kiedy ja już nie zaprzeczam. Tylko że wtedy to minie.
To minie i przyjdzie zamiennie albo smutek i żal, takie ojej, jak to długo trwa, ojej, no już się tutaj, to co z pracą, co z dzieci, co szkołą dzieci, ojej, jak ja teraz dalej będę żyć, no pieniądze się kończą, albo mnóstwo różnych takich sytuacji zaczyna do nas docierać i zaczynamy to wszystko przeżywać z dużym smutkiem, albo dokładnie to samo, te same myśli, tylko z zupełnie innym ładunkiem emocjonalnym, ze złością i z buntem. Czyli tak, jak to teraz ma być? To a co z moją pracą? A co z moimi dziećmi? Jak to w ogóle? Pretensje do kogoś, a ktoś inny, ojej, jak to teraz, żeby tak ci ktoś teraz nagle znalazł i jakoś to coś z tym zrobił, bo co to będzie? Ja nie wiem. Albo taki etap, albo taki. Zależy. Ktoś najpierw skoczy w złość, a ktoś może najpierw skoczyć w smutek. I teraz chodzi o to, żeby jak najszybciej z tego etapu wyjść, bo przed nami jeszcze targowanie się. Więc jeżeli ktoś już się złości, to niech się złości, niech, nie wiem, rozmawia z kimś, niech się łączy online, niech ta cała energia zejdzie, żeby przeszedł płynnie do etapu poprzez żal, bo żal to jest takie uczucie, które łączy w sobie smutek i złość, czyli jest pomostem między etapem smutku a etapem złości, czyli ze złości przez żal do smutku, albo odwrotnie, ze smutku przez żal do złości, żeby te emocje w sobie przewałkować, bo one są naturalne, zdrowe, adekwatne. Tak jest, my tak przeżywamy i nie hamujmy się. Po prostu niech to tak w nas będzie, tylko żebyśmy wiedzieli o tym, że ten właśnie proces tak wygląda. Żebyśmy się nie bali, kiedy pojawią się w nas te emocje. Żebyśmy, jeżeli jesteśmy trzeźwiejącymi alkoholikami, to róbmy to na meetingu, online, czy jakkolwiek. Jeżeli jesteśmy Al-Anon, to tam, czy DDA, to tam, czy mamy świętego Jakuba wspólnotę, to tam. Jeżeli nie mamy nic takiego, tylko jesteśmy gdzieś zupełnie kim innym, no to próbujmy, nie wiem, pisać, te emocje wyrzucać, czy one są te, czy te, albo rozmawiać. W każdym razie musi być jakiś czas na przeżycie tego i dajmy sobie na to zgodę. Dopiero później przyjdzie czas takiego, wiecie, targowania się, nie? A może to nie jest tak z tym wirusem, a może to jest, a właściwie to ja nie wiem. I właściwie teraz ludzie by chcieli może i wyjść z domu, to długo trwa.
I teraz oczywiście jakby, wiecie, jedna rzecz to jest jakby moja bezsilność wobec tego, co się wydarzyło, ale że ja nie mam na to wpływu, ja tego nie zmienię, ja mogę się dostosować i mogę sobie jakoś teraz radzić i sobie przeżywać, ale druga rzecz to jest kwestia tak naprawdę bezradności, bo bezradność jest wtedy, kiedy my czujemy, że to jest dla nas trudne, ale my szukamy rozwiązania i my mamy radę. Tylko że w tej sytuacji my nie mamy rady, ale jest ktoś na tym świecie, kto ma radę, który potrafi tą sytuację zmienić. Są naukowcy, którzy badają, szukają i chcą znaleźć szczepionkę i zaradzić temu całemu problemowi. Ale ja jestem jakby bezsilna wobec tej sytuacji, która dzisiaj jest, bo ja tego przyspieszyć nie mogę, ja nie umiem. I to targowanie się to jest takie, a może to jest prawda, może to nie jest prawda, tylko że to nie jest powrócenie do etapu zaprzeczania, bo ja już to wiem, bo już jakby ten proces, że ja nie zaprzeczam i że już fakty do mnie doszły, to one już we mnie są. Teraz to jest trochę inny poziom, już właściwie taka zimna kalkulacja, już smutek wysmucony, złość wyzłoszczona, nie zaprzeczam, bo już to jest dawno za mną, ale teraz czuję coś takiego, że właśnie tak bym się z tym chciała potargować. I jeżeli ten etap przejdę i ta waga we mnie zacznie się w końcu równoważyć, to jestem gotowa dojść do etapu akceptacji. Tego etapu, który jest bardzo pożądany i który brzmi tak, to prawda, ale ja z tym mogę żyć. Ja mogę teraz w różnych sytuacjach moich życiowych, czy to zawodowych, czy rodzinnych, czy osobistych, czy jeszcze jakichś innych, ja mogę z tym żyć i czekam w spokoju ducha i wierzę i ufam, że będzie dobrze. No to tak chciałam powiedzieć. Natomiast jeszcze na sam koniec, to jest ciekawe, wiecie, bo słyszałam <clears throat> też takie komentarze z różnych stron, że o, to się chyba koniec świata zbliża i w ogóle apokalipsa, <laughs> bo tak przecież i tam ktoś nawet uzasadniał, jakieś wersety z Biblii przytaczał i tak dalej. A wiecie, dzisiaj na kazaniu w kościele usłyszałam coś takiego, że to nie jest żadna apokalipsa. W czasach ostatecznych żyjemy wszyscy od czasu męki, śmierci i potem zmartwychwstania Chrystusa. I nasz koniec na tej ziemi jest wtedy, kiedy my umieramy. A kiedy będzie koniec wszystkiego? Wtedy, kiedy my się najmniej spodziewamy. <laughs> Bo Pan Jezus powiedział, że koniec przyjdzie jak złodziej w nocy i z zaskoczenia.
Więc to nie jest ten czas. Miłej niedzieli, wszystkiego dobrego. Zobaczcie, na jakim etapie jesteście w odżałowywaniu straty. Dobrej niedzieli.